Muszę zobaczyć.
Chodź tu, masz minutę pięćdziesiąt pięć.
O.
Masz minutę pięćdziesiąt pięć od teraz.
Pojebano, no ogląda się w lustrze.
Tak już. Dzień dobry, państwa, oto kolejny <laughs> pojebany zupełnie czemu służący eksperyment, czyli jedzenie łyżki cynamonu. Zobaczymy, czy się uda, podobno się nikomu nie dało, ale, <laughs> ale oczywiście spróbujemy.
Do zlewu.
Jakby nie.
Do zlewu stań.
Oto jest ta łyżeczka, proszę zobaczyć. Jest dość duża, ale bardzo duża.
Kurwa.
Jak na oko przynajmniej.
Weź dalej.
Zobaczymy. Do odważnych świat należy.
No bo czas się kończy.
Tak więc zaczynamy.
Minuta pięćdziesiąt cztery jeszcze. Smutną minę ma. Zje to, zje to, zje to, zje.
Nie wiem. Nie wiem.
Zjesz, zjesz, Andrzej. Zbierz się w sobie.
Nie wierzę, nie wierzę, kurwa. Trzy dychy, stary, walczy trzy zero, nie? Przestań pierdolić, że on lubię, nie?
Zje to.
Nie wiem.
Znaczy, że to zje.
Walczy, nie?
Walcz, Andrzej, nie daj się.
Kurwa, pełny pysk jeszcze, nie? To się nie da.
Da się. Oddychaj, oddychaj. <clears throat> Nie rozśmieszaj go.
Jakby nie rozśmiesza. Patrz. Rambo, nie? Cynamonowy Rambo, kurwa.
Mówiłem, nie rozśmieszaj go. Cicho bądź.
To dobra, no. Ale już się popłakał.
Teraz, żeby ci kopnę w dupę.
Dobrze, sorry.
Będę miał na profilu dobry filmik.
Jaki profil?
Nie, no, no,
Aha. Kurwa, dobrze. Kurwa, kluski. Patrz, już się coraz wygra, no nie?
już jest końcówka, dobrze.
Już otworzył gębę, nie? Już jest dobrze.
Ja pierdolę. Ale to była ciężka walka.
Jedź dalej, przestań. To są kurwa jakieś jaja, nie? Ja mieszkam z mutantem, <laughs> kurwa.
Nikt nie uwierzy.
Patrz, kurwa.
Już widzę pierwszy komentarz, fotomontaż.
Fake, <laughs> chuj, fake. Ja poświadczę, że jest fake, tak i tak. I chuj.
Co za kurwa koleś, nie?
No mutant.
Tak według między zębami z dziur, że nie było.
Oj, chuj. Osmarkał się, ale tak. Patrz, czurne zęby.
<laughs> Murzyn.
Patrz, jaki pakiet.
Andrzej nie.
Dałbym ci na pięć dych za to teraz.
Kurwa, bo ciężko, ale kurwa chuj. Eee,
Po- Pokaż. Widział? Nie ma. Dobrze.
Ja kurwa.
Przedstaw się ładnie.
Andrzej.